No co, Bogusiu, na co byś miał ochotę? Fryteczkę, buraczki? A, pewnie kurczaczka. Popatrz, tu jest kurczaczek. Dobry kurczaczek, nie jest gorący, ładnie pachnie. No wiem, te buraczki ci pewnie trochę nie podchodzą. To ma być kurczak? Naprawdę? Nie pachnie kurczakiem zupełnie. Może ten drugi kawałeczek jakiś lepszy. No, chodź tu do mnie, kurczak, chodź. Nie mogę cię znaleźć. Gdzie ty jesteś na tym talerzu jakimś dziwnym, przeźroczystym? Nie baw się ze mną w chowanego. Tu masz, Bogusiu, popatrz. Pomogę ci. No, zostaw tą łapkę. O, widzisz, tu jest mięsko. No, no to teraz bierz w ząbki. O, rany, Boguś, pomogę. No, no, ale łapaj. No, łapaj tego kurczaczka. Ej, Boguś. Podzielę na kawałeczki, to może będzie łatwiej. Popatrz. No, taki kawałeczek to już złapiesz. O tak. Kiedy ja wolę ten drugi, ten drugi na pewno smaczniejszy jakiś jest, lepszy. No, tylko sobie łapkę wyczyszczę. No, Bogusiu, to bierz w ząbki. O, dobra. No, to teraz gryź. Gryź. Oj, coś ci to nie idzie.